Witajcie, kochani widzowie eMki.
Cześć, witam. Nie powiem siemka to eMka, bo to dzisiaj żona prowadzi.
Czemu nie powiesz siemka tu eMka?
No, jeszcze nie. Tutaj masz mapę, kupiłem ci. sześć trzy, o jeden tier wyższa jeszcze niż ostatnio.
No.
I dzisiaj pojedziemy sobie na czerwone mapy ją odpalić.
O Boże.
Także ja ci pojadę, żebyś ty po drodze już nie przekisła. Już jesteśmy na mapie, na której będziemy odpalać twoją mapkę. Także myk.
No.
I tutaj musimy aż przyjechać na drugi <laughs> koniec mapy, najgorzej. Dobra, pojechał sobie. Dobra, nikogo nie ma. Przy nas wchodzimy. Teraz musimy poczekać półtorej minuty na wejściu.
Tak?
No, już się rozpychasz?
Boże, jak nudno.
Będziesz walczyć z nimi?
Z kim?
No, jak ci ktoś wejdzie.
A czemu miałby mi ktoś wejść?
No bo może przez półtorej minuty.
A co, jak wejdzie, to my wyjdziemy?
Mm, nie.
<laughs> Nie.
Będziemy go lać. To znaczy, jak jeden wejdzie, to ja bym go sprał. Jakby weszło kilku, to gorzej. Jak to się skończy, to jeszcze pół minuty musisz czekać, żeby, żeby ci nikt nie wszedł. Tutaj masz teraz pół minuty. Mniej więcej jak będzie dwadzieścia osiem czterdzieści, to wtedy już powinno być na pewno bezpieczne. No i wlazł.
Menda. Bije mnie.
<laughs> Jezus. I on będzie twoją chciał robić.
Co za patafian.
Hmm.
Zbij go.
Co, mam go zabić ci jeszcze?
No.
Ojejku. Ciężkawo będzie. No.
No to nie bij się z nim, wyjdź.
No jak? Musimy go zabić.
Jestem taka słaba.
<laughs> Co, boisz się, że cię zabiję?
Tak.
No to zginiesz, no trudno. <laughs> Boże, tutaj nic nie ma. Jest, na czerwono się odpalił.
On?
No.
Menda.
Będziemy walczyć, prawdopodobnie. O ja.
O Boże.
No to nieźle.
Się ustawię tak, że myślisz, że to ja.
Nie.
No.
Boże, ty masz ty pokonać te stworki, a nie. A nie tego gościa.
Menda.
No menda.
Wszystko zepsuł. Miał być szybki odcinek. Co?
<laughs> Jest tam. A jak ucieka.
Hmm.
<laughs> Leją go moby.
Słabeusz, mówisz?
No, Sobeusz.
Wlej mu.
Dobrze ucieka.
Wlej mu. No.
Czapkę masz na odepchnięcie?
Tak. Odepchnięcie mam. No. Jeszcze trochę.
Lej go. Lej go.
Uderzę go, patrz.
No.
Jest, został.
No. Buty. Buty.
No nie. On ucieka już.
Czemu?
No patrz jakie ma. No ja nie mam butów już.
Sprałbyś go.
No on wyjdzie zaraz. Chyba że jeszcze ktoś go spowolni, no to by było super, ale to on tutaj wszystko zrobił. On będzie wychodził, zobaczysz.
Leją go, słyszałam.
Wychodzi. Pierd...
Uciekł.
Pierdoła.
Nie, lej mu, lej mu.
Wleję mu.
No.
No walcz. Wyszedł.
Uciekł, tchórz.
Wyszedł.
Eee, daj. <laughs>
<laughs> No, czemu mi zabierasz znowu, jak jeszcze ci nie przełączyłem?
No ja teraz.
Nic.
No.
No, no.
Git.
E, o, o.
Wypłoszyłeś go?
<laughs> Jezu.
Wypłoszyłeś? Co? O, bałam się.
Dobra. Już, puść.
O, o.
O ja cię.
Wygodniej mi.
Wypłoszyłeś go.
To co?
Kurde, mielibyśmy troszkę szybszy, szybszą postać, to ten, to byśmy go nawet zabili.
O.
On chciał walczyć, podszedł do nas. A, a, a.
Ginę!
<laughs> O matko.
Co to?
<laughs>
Coś już tam nic nie ma.
Ty już siódme poty.
No co?
<laughs> Mój jedyny zestaw bitewny.
Tak.
Jeszcze ten mikrofon przesunę.
Tak, jeszcze mi mikrofonem machaj.
Zabiorę go trochę, żeby cię tak nie stresował.
Czemu wszystkie moby na mnie lecą?
No bo tak tam są wszystkie razem. W nich rzucaj, najlepiej tą myszkę ustaw. To będzie ci łatwiej. A sacrebleu. No woreczek jest. A w woreczku dwadzieścia silvera.
Gówno.
Pokaż, czy mikrofonu nam nie rozłączyło.
Nie.
Tak. Dobra, jest. No, to graj. Mocno nie powiem.
Co? Że tak las?
Ech. No, a taki, taki cwaniak był. Kurczę, no. Mielibyśmy bojowe umiejętności, to bym go zabił. Bo on już miał mało życia, to bym mu rzucił W i trutkę i by go zabiło. A jeszcze tam próbował na początku.
Tak.
Ach, odleczę się, jeszcze dam radę. No w sumie jakby podjął walkę, to byśmy go pewnie zabili.
Mówisz, że był słabszy ode mnie?
Tak. Przestań naciskać jednocześnie Q i spację, bo wtedy się nic nie dzieje.
Naciskasz Q, potem spację.
Mhm.
Mhm. Najlepiej trzy razy z rzędu Q i dopiero później spację.
A tu jest boss.
Tak, ale mogłabyś wykorzystać beczki, żeby go zabić, które odpaliłaś i teraz nic mu nie zrobią. No, przestań przerywać walkę.
Czyli to miotacz ognia.
Jego, no i...
Aha! On... Ja nie chcę!
Dobra, odsuń się, Jezu.
Ja nie chcę tak!
Co ty robisz? Wszystkie...
Uciekam.
Beczkami mogłaś zabić ich wszystkich.
Tak, chciałam tak, ale wiedziałam, że tam boss jeszcze mu nie powiedzieć, że tam boss jest.
No to... Przecież sama powiedziałaś, że tam boss jest.
No później, <laughs> jak już podlazłam.
No, no nie, odpaliłaś beczki po tym, jak to powiedziałaś. No to zabij go. Bez bossa.
Co po kolei.
No tak. No ale może myszkę na niego daj, jak chcesz go bić. Q. Q. I teraz spację. Spację naciśnij. No patrz, już raz wystarczy. Teraz tych z drugiej strony zabij. No masz wszystko. Odsuń się. No. No i już, łatwo.
Boję się.
No teraz już ci nikt nie wejdzie na plecy, no. Czapka, no i ciach. Rzuć mu trutkę. Jeden rzuć, jeden. Jeden naciśnij.
Jaką trutkę?
No masz taką przeciw...
Nie powiedziałam, jak to się używa nawet.
No powiedziałem ci trzy razy.
Nie.
Jeden, jeden.
No bo myślałam, że mam jedną trutkę.
Leczenia masz ich wiele. No. Nie możesz otworzyć skrzyni, bo do końca piętra musisz zrobić.
Czemu?
No bo wszystko żeście tam podotykali.
To ta menda tu latała.
No tak, i dopiero potem jak skończysz do góry, do góry, tu byłaś.
Do góry tu co jest? A tu co jest? Tak?
Tak. Dopiero jak wszystkie mopki pokonasz do końca piętra, to będziesz mogła. Używaj Q.
No ale many nie mam.
No i co, że many nie masz?
Chcę mieć.
No to za pokonywanie przeciwniku dostajesz manę.
Tak?
Tak. Poza tym jak many nie masz, to nie musisz w najsłabszego stworka walić wszystkim. Tylko jedno Q rzucasz i autoataki i po nim.
Tak?
Tak.
A to jest tylko jedno piętro?
Nie.
Słabo.
My byliśmy na końcu tego piętra, przecież widziałaś, było przejście winda na poziom niżej.
Mhm.
Mhm. A szkoda, że ten ci nie zaatakował.
<laughs>
<laughs> No, pieniądz bez niego był jakiś.
Ale żałujesz, co?
No bij tego, co leczy, a nie...
Który leczy?
No ten leczy ci wszystkich po kolei, no.
Tak? Ten?
No.
O Jezu.
No, leczonka. Pierw ci uleczył jednego na full, potem drugiego zaczął.
Nie widziałam, że one są leczące.
Robił takie pałką.
Czemu mi nie powiedziałeś, że tu są jakieś nowości?
Jakie nowości już robiłaś takich przeciwników.
Nie.
Tak. Oni się niczym nie różnią, tylko mają więcej życia. I mocniej leją. Odsuń się! Przypadkowe miejsce rzuć W.
Przestań. <laughs>
<laughs> Straszne. Czemu ty masz takie, że tą myszką tak machasz, zamiast po prostu na nich najechać i, i mieć... No. I znowu w przeciwnym kierunku.
Gdzie?
No W rzuciłaś.
No bo tu ich słabo widziałam.
No to na nich myszkę tylko trzymaj i już.
Nie machaj mi tak z boku, bo mnie to rozprasza.
Bij włóczników pierw, bo potem ci wysadzą bombę dobrą. Odsuń się! O tak, leczenia lepiej odpal szybko. Zabij łuczników, zanim ciebie zabiją. A dup. No, no dobij go, czapę na przykład mu rzuć. No, nie przechodź, wróć po skrzynię. Pełna panika osiągnięta.
No bo jak mi za dużo ględzisz, to ja panikuję.
Zabij łuczników. Pełna panika.
Strasznie było.
No, prawie się już przewróciłaś. No. Gdzie ta skrzynia skarbów? Narodów? Jeszcze raz buty musisz rzucić, tak daleko to było? O ja, no tutaj. Nie używaj już butów.
Narastają drugą.
No. Buty użyjemy w powrotną drogę. Uwaga, uwaga. Toż to brak pieniądza.
Mm.
Ma poza dwieście pięćdziesiąt tysięcy.
Super.
Oh yeah. A takie, a takie, a takie. Q W E, Q W E. Ja, twoja czapka właśnie osiągnęła czterdziesty poziom specjalizacji. Bij tych po lewej, zanim się rozejdą. Szybko, bij ich, bij ich po lewej, tak.
Ty?
Ten leczy, leczy pod nogi leczącemu. Dobrze. Na końcu leczącego zabiłaś. <laughs> Ten jest sam do góry, możesz go załatwić, zanim zwoła towarzyszy.
Dalej mi szkoda, że tamten nie walczył.
Co?
Kurczę, mielibyśmy kapliczkę na przykład, która by miała albo yy, nawet nie leczenie, albo trzy przebieganie, albo to, że szybciej mamy buty. Cooldowny po prostu. Byśmy go załatwili.
No, brać.
Tak, brać i walczyć dalej, no. No, masz super kapliczkę do góry. Też masz kiepską orientację w terenie.
Hmm. Jak w życiu.
No. Właśnie do tego nawiązuję. O ja cię. Czy, czy tuż to boss będzie? Mogłabyś w nich myszką najechać, jak chcesz ich pokonać.
No przestań.
No. Tak, będzie boss. I to chyba fioletowy. Więc będzie wyzwanie.
Grubasy.
No. Nie stawaj w tym! Ci lapcia sprzeda. No i teraz dostaniesz klapsy. O tak. I dup, i dup, i dup, i seria klapsów. O tak.
Ginę!
O tak. I zginę.
Zginęłam.
No.
No bo mnie zalały.
<laughs> No wiem. No mówiłem ci, odsuń się. To wlazłaś w sam środek. I ci...
Wiesz to.
Nie.
Tak. <laughs>
<laughs> A, ginę.
Tak.
Jak są dwa, to już, już nie wyjdziesz do śmierci. Jak wejdziesz na początku.
Hmm.
Trutkę i jednego załatw od razu. No to dużo ci to dało.
A co?
Odsuń się. I teraz drugi raz się odsuń. No i teraz bij. <laughs> Boże. Nie klikaj wszystkiego naraz, bo wtedy nic nie klikasz.
To powinno być wszystko naraz.
Nie, nie powinno być.
No ale przyznaj, że jest progres.
No, pierwszy raz leżałaś.
Przestań.
<laughs> Tutaj zabij sobie...
To jest boss ostateczny?
Nie. Czekaj, pierw zobacz po bokach, czy nie będzie jaki... O, tam po lewo idź, po lewo idź.
Nie.
Tak, tutaj idź pierw. I zabij tą wyrzutnię. I tych wszystkich.
Czemu oni będą we mnie celować?
Tak, jak źle potem staniesz, to będą potem w ciebie celować, więc lepiej już teraz ich zabić. Mogłabyś dwóch naraz bić. No. Tylko w te okręgi nie wchodź, bo to cię znowu uśpi. No i cyk. Wyrzutnie. My god, nie tyle klawiszy naraz, kobieto, bo to nie działa. To nie Tekken. No, ładnie. I teraz możesz bić bossa.
Hmm.
Musisz unikać jego umiejętności przede wszystkim. Zacznij sobie od czapki. Czapka. No. O, tego drugiego zabij pierw. No, odsuwaj się.
No.
Czemu on tu jest?
No. No i teraz zerwij, już zerwij, zerwij walkę, bo już tyle nachachmęciłaś, że masz dwa bary mniej. Myszka tam, gdzie chcesz bić, a nie w przypadkowym miejscu.
No już, bo mnie tamten rozpraszał.
Dobra, dobra. No, czapa.
Już mogę?
Czapa.
Jeszcze nie.
No już! Czapa długo trwa. I atak zrób, żeby ta czapa weszła. Atak, spacja. Dobrze, odsuń się. No i teraz już ci nie podpowiadam.
Nie, podpowiadaj mi.
No nie wiem, powiedziałeś, że ci ględzę na bossach i to cię rozprasza.
Miotacz ma.
No, bij go, bij go, tracisz czas, on cię leje. <laughs>
No co? O Jezu, uciekam.
No i cię trafił.
Hmm.
No. Mogłeś leczenie użyć, bo miałeś podpalenie, to by cię strasznie dużo wyleczyło. Teraz bombę wejdziesz, o tak. Lecz... W ogóle nie korzystasz z leczenia.
Czemu mnie ma?
Teraz cię nic nie uleczy, bo cię nie bił. Teraz zginiesz. Zresetuj walkę. Zresetuj walkę, zginiesz już.
Hmm.
No.
Uderzył mnie jeszcze menda na odchodne.
Czemu z leczenia nie korzystasz w ogóle?
Korzystam.
No. Jak on cię przypali tym miotaczem, to potem kilka razy z rzędu cię uderza tak bardzo mało wartość i wtedy cię by dużo wyleczyło.
Mm, nie powiedziałeś mi tego.
Chociaż, chociaż może nie, bo teraz dotki chyba nie leczą już.
Już mogę.
Chociaż nie wchodź w to po prostu. Chyba by cię to nie uleczyło, bo to zostało zmienione ostatnio. Ale używaj E za każdym razem jak masz, a nie czekasz, nie wiem na co. No, teraz wychodzisz z tego, żeby nie dostać, no, bijesz go znowu. Dużo autoataków. E użyj, E użyj, E użyj. No. Dużo autoataków. No. Q, Q rzuć chociaż jedno, bo go nic nie bijesz. Czapa. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. No i cię przysmaży. No i dupa.
No prawie uciekłam.
No nie, bo mogłaś uciec tuż za krawędź. Odsuń się. Nie odsunęłaś się. Czapa. Leczenie na E. Bij go. Nie podchodź teraz.
No.
Nie podchodź. No, bij czapą.
No przecież...
Czapy w ogóle nie używasz.
Auto atakuj. Kół rzuć. Nie w tamto miejsce, tylko pod niego. Dwa razy rzuciłaś w inne miejsce. No, kół pod nie... O Jezu, jeszcze w to weszłaś. No, e, e!
Znaczy...
No tak, no i giniesz.
Mm. No przestań. Co?
Jakbyś tylko rzucała pod niego te kół, to byś wygrała.
Mm, jestem taka słaba.
To jest, to jest takie łatwe do pokonania.
<laughs> Jestem taka słaba. Koniec serii.
Tu masz... Masz manę z autoataków. Jak atakujesz go, to manę dostajesz, a ty robisz, rzucasz wszystko i potem się na niego patrzysz.
Nie machaj tak ręką, bo mnie to rozprasza, no.
Autoatakuj go, tylko manę sobie przy... Nie no, ach, po co?
Co?
Autoatakuj go teraz, mówię do ciebie. Idź do niego.
No to nie powiem nic, że zde... Przestań mi machać!
Idź do niego, podejdź.
Mhm.
Podejdź do niego i naciśnij spację, tyle zrób.
Po co?
No, podejdź i to zrób. Naciśnij spację. Spację naciśnij. No, przywróć se manę. Nie rzucaj umiejętności.
Nie rzucałam, dwa razy kliknęłam po prostu.
W. Nacisnęłaś W.
I co?
Nic nie rób, tylko autoataki.
No uciekam, jak we mnie strzela.
Nic nie rób. I teraz idź. Zerwij walkę. Na dół zejdź. Po co butów użyłaś? No to zaraz będziemy trzydzieści sekund czekać.
Żeby uciec. No i co?
No. No i teraz masz pełne statystyki. Teraz buty ci się przywrócą i wtedy walkę zaczynasz. Rzucaj mu pod nogi Q. Wygrasz wtedy.
Jeszcze raz to powiesz, to nie wiem, co ci zrobię.
Czapkę użyj już. No, użyj. No. I E. E. Za każdy raz jak masz E, to używasz. Nie podchodź teraz. Nie wychodź, bo zerwiesz walkę. Jak za daleko odbiegniesz, to od początku będziesz bić. E, co cooldown. Czapkę masz już. Czapka. No, kół pod nogi, kół pod nogi. Nie podchodź, nie podchodź. No, dobrze. E, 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 E. E, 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 E. No, Q, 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 rzucasz, Q. Podejdź do niego, użyj zbroi.
Jak zbroi?
Zbroi R, R. No nie, no za niego przejdź. No, nie wierzę. Jezu, tak dobrze ci szło. E, E. Czapka.
Czapka.
No użyłam.
No. Zaraz przegrasz. No bij go! No bij go do końca.
No muszę uciec teraz.
No, W, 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 szybko W. W! Jezu.
Przestań, nie siej paniki.
Jeśli paniki, ty to jesteś człowiek panika.
No. No.
No ja.
Co?
Pół mapy się zwróciło z tego.
Oj, mapa jakaś jest.
No, nie, nie będziemy robić drugiej na razie.
Nie, nie, absolutnie.
Masakra.
Och.
To dopiero złoty?
To był ostatni?
Nie. To dopiero złoty boss jakbyś spotkała. To będzie trauma.
Tu byli ci mielali też. Co?
Oh my god. Git. Tak w przypadkowe miejsce rzucasz te umiejętności. Ech, ech. No, dobrze.
Co?
Żyjemy.
Czemu na mnie krzyczysz? Ja już nie chcę.
Tutaj nie wpadaj w ciąg znowu. Wpadniesz zaraz w ciąg. Uważaj, no. W, W mu rzuć, nie w tamtą stronę. W niego. Odejdź, odejdź, odejdź. Ale do góry zaraz go zerwiesz. Zaraz będziesz od początku ich robić. No.
No. Może ty tak przeżywasz, naprawdę, to jest przerażające. Ja nie wiem, jak ty ludzie mogą to oglądać.
No, ludzie nie chcą oglądać, jak trzy razy robisz te same stworki.
No, dlatego powinniśmy zakończyć tą serię.
Nie, po prostu nie powinnaś odbiegać od nich na kilometr, jak je bijesz. Czemu ty nie dasz na niego myszki?
No prawie w niego trafiłam.
Ta, odsuń się, bo to jest właśnie. Się przetransportują na drugi koniec mapy. No, jeszcze takich dwóch musisz pokonać.
Boże, tamten też tam jest?
Tak, tak. A jednocześnie musisz go bić. Dup. I uśpienie, i lecimy. Zaraz znowu dostaniesz. Uwaga! No nie zerwiesz go zaraz znowu. No. No teraz bij dalej. No, jeszcze jeden. Po lewej.
Hmm, Mendek.
Z wielkim piecykiem. W mu rzuć.
Czemu oni są tacy?
Czemu ty nie możesz tym W...
Przestań stękać! Bo mnie rozpraszasz, jak tak stękasz.
Jezus!
Jezu!
Trzeci raz z rzędu.
O, jak mi dobrze poszło.
Wyśmienicie.
No.
Będzie boss końcowy, fioletowy. O matko. Zależy, który będzie. No co te korzenie tam robią?
Biją się.
Tak? Zerwiesz zaraz znowu wszystko.
Nie zerwałam nic.
No było blisko.
Ostatnio. To dlaczego użyłeś słowa znowu?
Teraz? Teraz zerwałaś... Zerwałaś wszystkie trzy teraz.
Nie chciałam ich i tak ich nie lałam.
<laughs> Dobrze. Jeden miał pół życia już.
No, dlaczego to jest działa z opóźnieniem?
To działa tak, że rzucasz i tam, gdzie masz myszkę w tym momencie, tam leci. A nie z opóźnieniem. Nie bierzesz książki?
Biorę.
No, zostało ci pięć stworków do pokonania.
Boże.
Z czego jeden duży.
Gdzie ty to widzisz?
Ja to wiem.
Te bossy mnie tu stresują.
Tutaj będą cztery, ale nie rób ich naraz. Bo cię znokautują. No i robię je naraz. Nie słucha mnie. E, użyj sobie chociaż. E, użyj sobie chociaż. No. No, wiesz.
I kto tu kogo znokautował? No.
Jakbyś E nie użyła, to one by ciebie.
Nie.
Tak, o.
Jeden tam jest?
Masz tego trudniejszego.
Nie.
No, musisz unikać wszystkich jego umiejętności. Bo, bo będziesz miała kuku w trzy sekundy.
Już mogę?
No, dawaj. Jak będziesz stać na tej bombie, to będzie bum wielkie. I dup. I za pół życia. Straciłaś właśnie. I dup za drugi raz pół życia.
Dlaczego jak mam E, to co?
No to co? No to...
Czemu on mnie leje?
No... Pff.
Zabił mnie!
To E cię nie chroni przed, przed obrażeniami.
Nie? Ja myślałam, że tak.
Nie. To E powoduje, że jak otrzymujesz obrażenia, to się leczysz o jakąś wartość.
Tak?
A jak dostaniesz za tysiąc, a się uleczysz za sto, to ile jesteś na minus?
Słabo.
No.
Przeci mi go nikt nie zobaczy.
Nie. Masz po prostu nie stać na bombach. Koniec. A ty wlazłaś w trzy.
O. Już.
No już. Widzisz, on co chwilę rzuca ci pod nogi. Musisz od razu się ruszyć, zanim ona się tak uzupełni. Ona się tak powoli łyp i już jest uzbrojona. Nie właź w nie, możesz sobie dalej stanąć. No, rzucasz takie plamy, które powodują, że przez nie będziesz wolniej chodzić. I co jakiś czas wielki boom rzuca.
No jest prosty, jak się unika. Jak się stanie, to jest kaplica. Nie masz butów.
No, chciałam użyć.
Wiem, ale nie miałaś. Możesz sobie kurtki użyć. O, odsuń się, ty! Nie użyłaś kurtki. No dobra.
Mów mi literakami, a nie kurtkę.
No. Hura. Hura.
No.
Nawet mapa będzie... Na ile? O! O! Zarobiliśmy nawet. Ale licząc wywrotkę, to będziemy na zero.
Tak. No. Uff, było strasznie.
To teraz wracasz do miasta sama?
Wychodzimy. Nie.
Jak nie?
Nie, bo mnie zbiją.
Jak cię zbiją?
Mogą mi ukraść to, co mam w plecaku.
Wszystko.
A, jeszcze mnie okradną.
No. Musimy wrócić do miasta teraz, co ty? To jak wracamy? Ile kosztuje dwadzieścia osiem tysięcy podróż.
Szybko. Nie idziemy.
Jedziemy?
No.
Za takie pieniądze? To mi się nawet nie chce. Co ci mogę dać?
<laughs> Nie.
Patrz, zrobisz sobie myk. Na posterunek grzecznie. Tam cię nikt nie, nie powinien. Sześciu czerwonych jest na mapie. <laughs> Dobra, robimy myk szybkie. No. Sekundy dzielą cię od bezpiecznej przystani. Ja, jeden czerwony tylko na mapie jest. No, co tam? Jak, jak wrażenia?
Było strasznie. Było strasznie, bo ty mnie rozpraszasz, jak mi tak machasz obok rękoma.
Tak?
No.
No lepiej jak ty robisz tak. No Q! Q używam! Q! No, czemu nie działa? A, to W.
Tak.
O, o, to to jest Q. Tak, to jest, to jest twoja najczęstsza akcja.
Prosto. No.
No, dobra, zjemy woreczki. Teraz jeszcze trzeba im powiedzieć, co będziesz robić na następnym odcinku.
Nic, bo to koniec serii.
Jeszcze, jeszcze twój jeden przeciwnik pozostał. Totalny. Mapa siedem trzy. Jeszcze mocniejsza.
I potem kończymy serię?
Nie, potem coś innego wymyślę. Będziesz miał challenge.
Challenge.
No, to możesz się pożegnać.
To żegnajcie, kochani widzowie eMki męża mojego.
No, trzymajcie się do następnego.